O, chyba jest ładniej. Siema, witajcie na Catch and Relax w kolejnym filmie. W dniu dzisiejszym będzie trochę łowienia okoni, będzie też trochę wskazówek i rad, jak łowić te okonie, zwłaszcza na płytkiej wodzie. Zmieniam przynętę. Na tym łowisku nie założę nic większego, jeśli chodzi o obrotówkę, niż numer dwa. E, do tej pory typowe fluo, w tej chwili zmienię to na fluo, ale z takim akcentem dodatkowym, także zostaję przy dwójeczce. To jak mówię, nie widzę sensu najmniejszego, żeby wrzucać cokolwiek wyżej, ewentualnie obrotówka numer jeden mogłaby też wejść do akcji, natomiast wszystko co większe, trójki, czwórki, obrotówki w tym momencie po prostu byłyby za ciężkie na to łowisko. Za to kocham obrotówę, nawet na takich piętnastu centymetrach możesz ją poprowadzić. Jest pierwszy maluszek, ale zdecydowanie mały. <laughs> Ale przyatakował. Jaki dzikus. No takie się nie liczą. Uciekaj, kolego, zawołaj dziadków. Ale siedzi. Też mały. Już troszkę większy. Oj, ty żarłoczna bestio. No. Już było, już było dobrze. No to uciekaj. Oj, ładniej. Zdecydowanie ładniej. No, już piękny. Okoniasty.
Hmm. Jest dzisiaj mój dzień, bo jest, ale trzeba wiedzieć, co się robi. No i tu już jest ładniej. Czekaj. No, poszedł. Myślę, że będzie to informacja przede wszystkim dla młodych spinningistów, dla kogoś, kto dopiero się uczy. Bardzo często jest sytuacja tego typu, że rzucając udaje nam się odzyskać blaszkę, udaje nam się odzyskać gumeczkę, ale haczyki, zobaczcie, ten jeszcze w miarę prawidłowo idzie, ale te dwa pozostałe, one już są w różne strony świata. Żeby nie stracić ryby, która by się pięła, takim podstawowym narzędziem właśnie to są, słuchajcie, kombinerki. Warto je mieć ze sobą. Bierzemy delikatnie za podstawę tutaj naszego haczyka, za kolanko albo tuż przed i delikatnie doginamy. Zobaczcie, w tej chwili mamy już dwie fajnie zrobione, dwa fajnie zrobione tutaj te zakończenia z grotami od kotwiczki, te haczyki, ale jeszcze trzeci. O! I dopiero w ten sposób zakończona kotwiczka. W momencie, kiedy ryba weźmie, mamy po prostu większą gwarancję, że ona nam z tej kotwiczki nie spadnie. Wszystko jest równiutko, wszystko jest ładnie. Dokładnie ten sam motyw, o którym wam mówiłem. Czyli ta jest dobrze, ta jest dobrze, a tą trzeba przywrócić do porządku. No i teraz jest. A może tu bliżej. A, to zdecydowanie lepiej. Słuchajcie, to są takie detale, o których warto pamiętać, o których dobrze jest pamiętać. Bo one później będą decydowały na przykład o tym, czy złowimy rybę, czy nie. Czy utrzymamy ją podczas holowania.
O, chyba jest ładniej. No właśnie. I dlatego cieszę się, chociaż ten ładnie zażarł. W takim wypadku będzie troszeczkę trudniej tą rybkę uwolnić. Taki dwadzieścia pięć. Ale zobaczymy, co da się zrobić. Nie, nie ma takiej tragedii. Tak naprawdę wygląda to źle, ale za-, zapiął się tylko za jedną kotwiczkę tutaj. O, która już wyskoczyła. O, po, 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 tu bym się ładnie wbił. Kolego, uciekaj. Płynie nie w tą stronę, o, w tamtą, już teraz sobie poradzi. Tu jest, o, popłynął tam. Jeszcze trochę spanikowany, ale będzie dobrze. No i, i to są te sytuacje właśnie, gdzie te detale, te szczegóły mogą zrobić nam różnicę. Siedź kolejny. Jest mniejszy, ale też ładny. <laughs> I też, też taki trochę operacyjny będzie. dwadzieścia zamknięte, ale tak akurat dwadzieścia, zobaczcie. Tu jest jedna kotwiczka, druga i jest jeszcze trzecia, ale już praktycznie wszystkie trzy wyszły. Zmykaj, kolego. Kolejna informacja, dzięki której być może nie stracicie jakiegoś fajnego garbusa na wędce, który wam siądzie, to jest to, że podczas łowienia okoni hamulec powinien być tak dostosowany, aby ładnie wyjeżdżał ze szpuli przy najmniejszym pociągnięciu. On nie ma być zakręcony na beton, tak jak przy łowieniu na przykład sandaczy. Szczupak, sandacz, możecie mieć ten hamulec troszeczkę mocniej skręcony przy łowieniu kleni, przy łowieniu okoni, a nawet przy łowieniu boleni. Polecam, żeby Ten hamulec był delikatnie tylko skręcony. Przy boleniu oczywiście później można go skręcić. Przy okoniu zostaje odkręcony delikatnie praktycznie przez cały czas trwania holu, ponieważ okonie mają stosunkowo delikatne pyski. Porównajcie sobie ten delikatny pyszczek okonia, który się wysuwa. Tam jest taka błonka dosłownie, e, tam gdzie on ma te, te tkanki, e, z pyskiem szczupaka, z pyskiem sandacza, z pyskiem bolenia, gdzie tam jest kawałek mięsiwa. Tutaj to wszystko jest bardzo delikatne, dlatego każdy zryw okonia na dokręconym hamulcu może powodować to, że przynęta, kotwiczka wyrwie mu się z tego pyska i stracicie rybę. Kolejny. Gdzie tam uciekasz? Chodź. Zobaczcie. Zobaczcie sami, jakie delikatne pyski mają te okonie tak naprawdę. Nie lubię sytuacji, w której właśnie tak biorą, bo nie wiem, którą z tych kotwiczek wyciągnąć jaką pierwszą. Trzeba to robić bardzo delikatnie. Teraz druga i trzecia. Słuchajcie, jest takie powiedzenie, chyba każdy je zna: gdzie patyki, tam wyniki. Ja mam nowe powiedzenie wędkarskie: gdzie drobnica, tam połowi nawet wędkarska dziewica. Bardzo często w tych miejscach, gdzie występuje drobnica właśnie, tam pojawiają się też drapieżniki. I gdzie patyki? Okej, ryby też potrzebują nawet te drapieżne, gdzie się schować przed większymi od siebie, skąd zaatakować, jeżeli chodzi o kryjówkę. Miejsca, gdzie może pojawiać się drobnica, są idealnymi miejscami na to, żeby dobrać się na przykład do okoni. Tam, gdzie ryba może znaleźć schronienie i tam, gdzie ryba może znaleźć miejscówkę do ataku, tam właśnie należy szukać drapieżnika, między innymi również okoni. Tak spróbujemy zejść, żeby tu za bardzo nie nahałasować. Siedzi. Nawet ładny.
No.